Cześć, ja jestem Tiniek, a to jest World of Warcraft. Chciałbym pokazać Wam walki petów. No i ogólnie o co w tym wszystkim chodzi. A więc tak, zacznijmy od tego, czym jest pet. Pet to jest ten taki tutaj mały tygrysek, który biega za mną. Ogólnie do patchu Mists of Pandaria pety były po prostu wizualnym dodatkiem i, i nic więcej nie robiły, oprócz tego, że za nami biegały. W tym patchu zmieniło się wiele, a przy okazji to, że teraz pety mogą walczyć. To prawda, walczyć tylko z innymi petami, ale jest to zawsze jakieś urozmaicenie rozgrywki. Więc tak, pety, z którymi możemy walczyć, jak na przykład ten wąż, to tu się przetoczył, widzimy na minimapce jako taką zieloną łapę. O, właśnie tutaj to widać. I możemy z tymi petami się bić. Pety mają zawsze swój level. To jest pet trzeciego levela. No może pokażę najpierw, zanim się zaczniemy z nim bić, yy, gdzie są pety u nas. Więc wciskamy sobie Shift P lub skrót myszką do takiego konika. Pokazuje się nam spis wszystkich petów, które mamy. No oraz inne pety, których jeszcze nie mamy, a możemy sobie je później złapać. Ponieważ pety, z którymi walczymy, możemy łapać i dodawać je w ten sposób do swojej kolekcji. Tak, podstawowymi petami, które ciągle jakby nosimy przy sobie, są trzy. Trzy pety. Na początku ogólnie mamy tylko jednego peta, a miejsca, w których są te pozostałe dwa, trzeba sobie odblokować. Yy, to znaczy ekspiąc danego peta, wyekspimy sobie również te miejsca. Ja już mam odblokowane wszystkie trzy i teraz chciałbym pokazać Wam walkę. Tak więc podejdziemy sobie, wciskamy na tego wężyka i rozpoczyna się walka. Pety możemy sobie dowolnie wy-, wybierać, z którym chcemy walczyć. Jak widzimy, tutaj wszystkie trzy są obok nas. Tutaj zmieniamy sobie, powiedzmy ja wybiorę sobie tygryska. Ma czwarty level, wąż ma trzeci, no to będzie można się bić. Walka jest turowa. I teraz ja, zmieniając peta, jakby straciłem swoją turę. Teraz kolejną turę wykorzystał wąż, który ugryzł mnie, ale nie trafił. Teraz ja go dziabnę pazurem.
Obrażenia sześćdziesiąt trzy, on mi oddaje trzydzieści jeden. Są tu różne skille. Możemy teraz wykorzystać drugi skill. Wąż jak zwykle nas nie trafia. Gdy petowi przeciwnemu zostaje dwadzieścia procent życia, możemy go złapać. No to niestety się nie udało go złapać, <laughs> ponieważ wygrałem. Za każde zwycięstwo z petami wyższego lub powiedzmy równego, niewiele wyższego poziomu dostajemy expa, dzięki któremu levelujemy sobie peta. Może teraz podlecimy do innego peta. Musimy jakiegoś znaleźć i pokażę wam, jak złapać peta. No dobra, mam jakiegoś pieska preriowego. E, dobra, wybierz mnie. Szkieletorek nie, bo go zatłuczę jednym strzałem. Mm-hmm. Tygrysek, tygrysek, tygryska weźmy. No, atak. O nie, o nie, o nie. Tygrysek też za mocny. Zmieńmy na to coś dwugłowe. Pierwszy level, ale powinien go dobić. Na tyle, co nam potrzeba. Ogólnie więc jak uszkodzi się peta do chyba coś w okolicach dwudziestu procent, jakoś tak to jest, to można go wtedy, o właśnie, aktywował, aktywuje się taka skrzyneczka, gdzie można go złapać. O, oczywiście nie zawsze to się udaje za pierwszym razem, więc trzeba przeczekać. Yy, o, i znów i proszę, sukces. Złapałem peta i dostałem expa. No i widać, że już peta mamy w swojej kolekcji. Tak to właśnie wygląda. Pety możemy leczyć lub ożywiać, wciskając takiego kotka tutaj u góry. No i teraz już pety są zdrowe, świeże i mogą się bić dalej z innymi petami. No, w zasadzie to by było na tyle, jeśli chodzi o walki petów. Jest to na pewno jakieś miłe urozmaicenie podczas oczekiwania na insty lub rajdy. Można sobie potłuc się petami. Dzięki za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów.